Z wszelkiego rodzaju prezentami dla mężczyzn jest tak, że albo od razu wiemy, co wybrać, albo zupełnie nie mamy pojęcia. Zdajemy sobie sprawę z tego, że wybór książki dla taty może przyprawić o ból głowy, dlatego przygotowaliśmy dla Was kilka propozycji. Być może któraś z nich pomoże Wam sięgnąć po konkretny tytuł. Zacznijmy od Niewolnicy wolności, książki autora bestsellerowej Katedry w Barcelonie. Bardzo dobra propozycja dla fanów powieści historycznych. Kolonialna Kuba, połowa XIX wieku i współczesna Hiszpania. Poruszająca historia dwóch odważnych kobiet, które poświęcają wszystko w walce o wolność i sprawiedliwość. Powieść, której fabuła i bohaterowie stanowczo opowiadają się za różnorodnością kulturową, sprawiedliwością historyczną i równością praw. Na karaibską wyspę przybywa statek z ponad 700 kobietami uprowadzonymi z Afryki do pracy na plantacjach trzciny cukrowej. Jedna z nich, Kaweka, na własnej skórze doświadcza horroru niewolnictwa w hacjendzie markiza Santa Doma, ale okrutnemu właścicielowi udaje się złamać tylko jej ciało, nie duszę. Kapryśna bogini obdarza ją darem i siłą, by poprowadziła braci i siostry do walki o wolność. Wiele lat później w Madrycie jej potomkini odkrywa zbrodnicze pochodzenie fortuny rodu Santa Doma i decyduje się podjąć walkę o godność i sprawiedliwość. Bo zasługują na to jej matka i wszystkie kobiety, które oddały życie w służbie białych mężczyzn, choć ci nigdy nie traktowali ich jak równych sobie. Teraz tytuł, który z pewnością przypadnie do gustu Twojemu tacie. Jeśli lubi filmy sensacyjne, thrillery i mocne charaktery, a to raczej jest pewne, to nowość od Lee Childa w duecie z Andrew Childem będzie strzałem w dziesiątkę. Bohater jest niezniszczalny, nawet ze złamaną ręką, wstrząśnieniem mózgu i częściową amnezją. Nigdy sam nie zaczyna walki, ale możecie być pewni, że zawsze wie, jak ją skończyć. Jack Reacher budzi się w ciemnościach, przykuty kajdankami do prowizorycznej pryczy. Nie pamięta, jak się tu znalazł. Jest oszołomiony i ranny w prawe ramię, a jego skąpy bagaż zniknął. Ostatnią rzeczą, jaką Reacher pamięta, jest wypadek. Samochód, który okazyjnie złapał, zjechał z drogi, a jego kierowca został zabity. Porywacze ewidentnie zakładają, że Reacher był wspólnikiem tego człowieka. Opatrzyli jego rany, a teraz planują zmusić go do mówienia. Ten plan przyniesie spektakularny skutek i zupełnie odwrotny do zamierzonego. Dobra lektura, którą pochłania się w jeden, no może w kilka wieczorów. Teraz propozycja dla fanów gwiazdy światowego kina Jeana Reno. Tak, dobrze słyszycie, bo ikona francuskiego i międzynarodowego kina, gwiazda m.in. Leona Zawodowca, zadebiutowała thrillerem szpiegowskim. Emma, pierwsza powieść cenionego i lubianego aktora, to sensacyjna historia młodej kobiety, która wiedzie spokojne życie w nadmorskim miasteczku we Francji. Do czasu, gdy zostaje wplątana w niezwykłą i bardzo ryzykowną przygodę, a ta zaprowadzi ją w najbardziej egzotyczne rejony świata i na zawsze odmieni jej życie.
W obliczu czyhających pułapek i niebezpieczeństw Emma odkryje w sobie siłę i umiejętności, o których istnieniu nie miała pojęcia i które uczynią z niej idealną kandydatkę na agentkę dla francuskich tajnych służb. Wygląda na to, że wyzwań jej nie zabraknie. A jeśli twój tata ma nerwy ze stali, to polecamy horror Grahama Mastertona. Ciemnia to szósta część ośmiotomowej serii horrorów Rook, opowiadającej o budzących przerażenie przygodach Jima Rooka, nauczyciela języka angielskiego i wychowawcę klasy specjalnej w West Grove Community College w Los Angeles. Z pozoru jego postać wydaje się normalna, prawda? Bohater jest jednak obdarzony umiejętnościami paranormalnymi. Jim Rook wraca z Waszyngtonu do West Grove z mocnym postanowieniem, by raz na zawsze skończyć z uganianiem się za duchami. Jednak przed przeznaczeniem najwyraźniej nie da się uciec. Dwoje uczniów ginie w pożarze domku plażowego. Zagadkowość sytuacji podkreśla fakt, że spłonęło jedynie łóżko, na którym leżeli, podczas gdy sam domek pozostał nietknięty. Prawdziwą grozę budzi jednak fotograficzny wizerunek umierających utrwalony na ścianie. W mieszkaniu Jima dochodzi do podobnego zdarzenia. Jak się wydaje, istnieje związek między tym wypadkiem a wiszącym na ścianie portretem XIX-wiecznego dagerotypisty. Na koniec powieść historyczna. Robert Harris po mistrzowsku łączy fakty historyczne z fikcją literacką, tworząc pełną napięć i rozgrywek politycznych ekscytującą fabułę książki. Lato 1914 roku. Świat stoi u progu Wielkiej Wojny. W Londynie 26-letnia Vanetia Stanley, sprytna, znudzona i nieostrożna arystokratka, nawiązuje romans z premierem Asquithem, mężczyzną ponad dwukrotnie od niej starszym. Kochanek koresponduje z nią obsesyjnie, dzieląc się najbardziej delikatnymi i ściśle tajnymi sprawami państwowymi. Podczas gdy Asquith mimowolnie prowadzi kraj ku wojnie z Niemcami, młody oficer wywiadu zostaje przydzielony do zbadania wycieku ściśle tajnych dokumentów. To, co dotąd było skandalem obyczajowym, okazuje się zagrożeniem bezpieczeństwa państwowego, które może wpłynąć na decyzje polityczne i zmienić bieg historii. Do romansu, który połączył Herberta Asquitha z Vanessią Stanley, doszło naprawdę. Kochanka zachowała 560 listów od zauroczonego premiera. Autor powieści czerpie z nich obficie. Stały się podstawą do napisania tej książki. Myślę, że warto zakupić jedną z takich propozycji w ramach prezentu na Dzień Taty, by mógł zanurzyć się w fascynującym świecie historii, tajemnicy śledztwa czy horroru. No bo co pobudzi lepiej wyobraźnię, jak dobra książka.